Siemanko czołem. Dopadło i mnie. <laughs> Dzisiaj było minus 11 w nocy. Rano fiaciur ledwo, ledwo przerzucał, przerzucał. Zapalił w końcu. Udało mi się wjechać do garażu. Ale dam szansę temu akumulatorowi. I sprawdzę tą funkcję do regeneracji akumulatorów w CTEK-u Rekond. Zaraz to zmierzymy, także mówię, ja go przed chwilą odpaliłem, bo się udało, wjechałem do garażu, więc troszeczkę ten akumulator się wzbudził, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda na mierniku. No tak jak było widać, na akumulatorze 12,2, z tym, że on już, wiecie, chodził, jak wjeżdżałem do garażu, także troszkę się na pewno podniósł. Przy odpalaniu spada poniżej 10 V. Także no nie jest za wesoło. Nie jest za wesoło, ale ja już tak, włączyłem ładowarkę. Klemę sobie zdjąłem, bo w tym samochodzie jedyne co się może, tu się nic nie rozkoduje, jedyne co się dzieje, to tylko resetuje się godzina. Także zostawiam to, czekam, aż przejdzie program, zmierzę jeszcze raz i będzie wiadomo, czy coś to w ogóle daje. Słuchajcie, ładowarka już zakończyła pracę, całe to ładowanie i regeneracja tego akumulatora trwała jakieś między 8 a 9 godzin. Także ja odpinam to wszystko, zostawię do jutra i wtedy z miernikiem sprawdzę, co się zmieniło. Jest następny dzień, niedziela wieczór. Także auto przestało na zewnątrz z soboty na niedzielę w nocy i no cały dzień niedzielę. W nocy było jakieś minus 9, no w dzień już 2 na plusie. Wtedy pamiętam było 12,2, jest 12,63. No nie wiem, według mnie rewelacyjny wynik po tej regeneracji tą ładowarką. Teraz zobaczę przy odpalaniu, do ilu będzie spadać.
To sobie zobaczę. No z tego, co ja patrzyłem, to było... No nie spadło poniżej 10 V na pewno. Poprzednio, ile dobrze pamiętam, było 9, 9,5, więc też to się podniosło. Także no słuchajcie, ten akumulator ma 4 lata i nigdy go nie ładowałem. Także jeżeli akumulator nie jest już całkowicie padnięty, myślę, że warto sobie taką ładowarką zrobić taką regenerację. Na pewno coś to pomaga. Niby nawet gdzieś to podają w instrukcji, że raz do roku powinno się robić taką regenerację akumulatora i że niby dłużej pożyje. Ile w tym prawdy, nie wiem. Natomiast no na pewno to działa. Także polecam. To trzymajcie się. Na razie.